Cześć, witam Was w pierwszym odcinku unboxingu z ostatniej dostawy tutaj z paczki od Tomka. Na początek rozpoczniemy z dużym przytupem, czyli duża lokomotywa dwuczłonowa E T czterdzieści jeden. Lokomotywa, na którą wielu bardzo długo czekało, dobre dwa trzy lata, dopóki Piko właśnie nie wydało kolejnej wersji jamnika i co najważniejsze w innym malowaniu niż zielone z żółtym czołem. Mamy tutaj jamnika zielono, e, zielonego. Jest to model o numerze dziewięćdziesiąt sześć trzysta siedemdziesiąt dziewięć. O, proszę bardzo. Teraz go tu wyjmiemy. Prezentuje się naprawdę znakomicie i zaraz go wyjmę z pudełka, oczywiście z całą tą procedurą wyjmowania tego modelu z pudełka, co jest dosyć upierdliwe. O, odłożę sobie na bok pudełko. No i tu e, sama lokomotywa. Tak, e, mamy tu folię, ale za tą folię fabrycznie włożoną wyjąć się raczej nie da. Pierwsze co, to zwolnię e, te dwie jakieś chyba tam uściślające. No widzicie, za folię nie jestem w stanie podnieść, bo ona jest tylko od góry włożona, zabezpieczone są pantografy. Może zrobię tak, jak jeden z Was mi radził, że przetnę tą folię na pół, po czym położę, po czym położę połówki do wyciągnięcia. Fabrycznie powinien być niezłączony, bo człony powinny być niezłączone, przynajmniej tak mi się wydaje, że było w poprzednich modelach. Tu jednak tak nie jest. No i dobra, udało mi się, wypychając tutaj lekko model z pudełka. Tu są specjalne właśnie otwory na palce, żeby wypchnąć. I już oto mam na wierzchu. Teraz no, musimy tu założyć dekoder. Oczywiście w którym członie to nie pamiętam, trzeba spojrzeć w instrukcję. W instrukcji jest to pokazane. Dekoder znajduje się w członie A, lokomotywa A, czyli muszę odwrócić, albo nie, nie, wcale nie muszę odwracać, po prostu tu w tej części. To jest istotne, bo po co mamy ściągać człon z drugiej części. Żeby mi było łatwiej, to rozłączę tutaj e, tą lokomotywę. A ściśle to zrobimy to tak, że ja ją włożę do miękkiego pudełka.
Nawet nie chodzi o to, żeby porysować, tylko żeby tu jakieś paprochy, mimo że odkurzane z makiety, mi się nie dostały. Nie pamiętam, jak się to, te człony, jak się tą wtyczkę zwalniało. Czy ona tu ma jakieś zabezpieczenie. Może też zobaczę w instrukcji. Uwaga, podwójne lokomotywę na torze do czuję, że angażują się sprzęgło razem. Nie rozumiem tego. A po niemiecku oznacza die Doppellok auf den Gleis bis zu spürbaren Einrassen zusammenkuppeln, czyli podwójną lokomotywę na torze, tu akurat nie jest na torze na rysunku, do charakterystycznego kliknięcia, kliknięcia razem złączyć. Czyli tu pokazują, jak ją złączyć, a jak rozłączyć nie pokazują. No nic, być może jest to po prostu na siłę, ale to bez sensu, żeby to robić na siłę. Ale trzeba tak było zrobić, po prostu na siłę. Dobra, człon A. Zdejmujemy obudowę, tutaj filozofii żadnej nie ma, trzeba rozchylić ją po prostu. I z tego co pamiętam, to środek łatwiej wychodzi jak w standardowej siódemce. To dziwne, ale pamiętam to, usłyszałem to po raz pierwszy, zauważył to właściciel sklepu na Wilczej, właściciel Lokomodelu. Ktoś tam wtedy kupował, ktoś tam kiedyś kupował właśnie wtedy tego jamnika z pierwszej edycji, jak się okazały, jak się ukazały, ja jeszcze wtedy nie byłem zainteresowany. I sprzedawca mówił do któregoś nabywcy, że o dziwo dużo łatwiej schodzi obudowa jak w siódemce. Dobra, tu zaślepka dekodera, ja ją sobie schowam, bardzo lubię styropiany, bo pinami mogę wbić gdzieś tu w ten i to mi się w ten sposób nie zgubi. Dobrze, jest i zakładamy dekoder. Lenz plus dwanaście, tym razem taki. Zima akurat w sklepie nie było. Już tutaj odpowiednio w miejsce na płytce siedzi. Zakładam obudowę.
Do charakterystycznego kliknięcia. I tutaj to, co mówi. O, połączyłem. Jeszcze raz to przeczytam po polsku, bo to jest naprawdę mistrzostwo świata. Uwaga, podwójne lokomotywę na torze doczuję, że angażują się sprzęgło razem. Niesamowite. Cóż za piękny polski język. Albo ja już po prostu tak odjechałem w tych Niemczech, że nie rozumiem języka polskiego. Może wy rozumiecie. Ustawiam lokomotywę na torze. Zobaczcie, jaki tu mam bałagan. Ustawiłem na torze. O, strasznie zabałaganione, ale do zaprogramowania to e, starczy. Już muszę się podnieść. Tam mam zwarcie. Komenda programowania. No i się programuje. Sami słyszycie. Chyba się zaprogramowało. Ustawię jej adres. Och, fajnie, tylko że nie zauważyłem, zaprogramowałem dwie lokomotywy, zaraz miałbym katastrofę. Wydawało mi się, że nic nie stoi na torach, ale stała jeszcze moja robocza siódemka. Dobrze, to ja już tu wracam. Zobaczcie, jak to wygląda. Druga tam lokomotywa jedzie. Stop, zatrzymałem obie, bo miałbym katastrofę. No dobrze, w każdym bądź razie lokomotywa zaprogramowana, przód, tył jedzie, wszystko fajnie, wobec tego spokojnie mogę ją rozłączyć i schować do pudełka. No to dobrze, to weźmy lokomotywę z powrotem. Jeszcze chwilę się jej przyjrzyjmy, temu malowaniu, bo teraz są kontrowersje względem malowania lokomotyw Piko. Tu jest ok. Spójrzmy na czoło. Ciężko mi tak wziąć taki duży model. Też jest chyba wszystko ok. To te kontrowersje były przy E U zero siedem, także tam sobie obejrzymy dokładniej tamten model. No i dobra, teraz cała operacja schowania do pudełka, też do najprostszych nie należąca. Muszę znaleźć tutaj, o tu jest to zabezpieczenie między członami. Ok, jest i trzeba ją jakoś tu ułożyć i jak będzie ułożona, to po prostu puścić, a ona sobie wpadnie. No tu mi się coś poruszyło. Jest, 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 tak. I widzicie, bardzo łagodnie sobie wpadła na miejsce. To skrzynka sobie też musi wrócić na swoje miejsce. O, nie zauważyliście, przepraszam.
Wziąłem za oba człony i ładnie na swoje miejsce ją włożyłem. Teraz szukam tych zabezpieczeń tu do włożenia. Nie mogę ich podnieść z płaskiego. Dobra. Jedne włożone, drugie włożone. Ok. Do pudełka. Zanim do pudełka, to jeszcze schowam tu tą instrukcję. Zabezpieczenie z tej strony. O, i proszę bardzo, lokomotywa spakowana. Także tak wygląda najnowszy jamnik firmy Piko. Lokomotywa, która kosztuje ponad tysiąc złotych, także no, pff, drogi zakup. No i co? Będzie kiedyś okazja, tak, żeby się przejechała. Mówię tu w kontekście wykończenia makiety, no to się oczywiście przejedzie. A tymczasem dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam do oglądania innych odcinków serii. Cześć!
Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get, get, get. Brinca. Ahí para allá. Todo el mundo. Let me see you jump.